Bonżurek ludziska! Z tej strony Recek, a to jest Tropico 4. Czyli ta nowa niespodzianka, to... Nie, nowa niespodzianka, no po prostu ta niespodzianka, którą wam zapowiadałem, nieważne tam. To jest Tropico 4. Czyli gra, która niezwykle urzekła mnie swoim klimatem, swoim humorem, grafiką, ogólnie wszystkim. Nie no, klimat przede wszystkim, no. Nie wiem, jakoś bardzo przypadam za takimi klimatami latynoskimi. Wiecie, Meksyk, Ameryka Południowa, Hiszpania i tego typu. No ale cóż, przejdźmy może do rzeczy, czyli do serii, jak ona będzie wyglądała. Otóż przede wszystkim nie będę tak przechodził kampanii, gdyż misje w tej niej zajęłyby mi bardzo długo czasu, tak z 2 godziny, 3, a to jeszcze pomnożyć przez 20, no to wyszłaby z tego całkiem długa seria, tak nie wiem. 200 odcinków? 300? <laughs> Nie, 300 to już w przesadzie ma. Może by się na 200 załapało. Okej, zamiast kampanii skupimy się na trybie piaskownicy, w której będę wam przedstawiał takie różne scenariusze, jakby jakaś wyspa mogła wyglądać. Gdzieś tam wiecie, tam, że jakieś tam imperium kapitalistyczne, tam wzór socjalizmu, tam kurort turystyczny. Nie no, ale myślę, że najpierw zaczniemy sobie od tego, jak ja lubię grać po prostu. I tak, każdą kampanię, każdą taką wyspę, <laughs> każda taka wyspa będzie generowana losowo. Tak sobie po kolei każdy element omówimy najpierw, zanim przejdziemy konkretnie do rzeczy, czyli właśnie do celu serii. Tak, tu mamy 4 paski, za pomocą których możemy ustalić i parametry naszej wyspy. Takie jak wysokość nad poziomem morza, złoża mineralne, roślinność. Coś, myślę, żeby sobie najpierw może zmniejszyć trochę wysokość nad poziomem morza i zobaczmy, co nam gra wygeneruje. Okej, widzę, że tutaj mamy jakąś wysepkę obok. Tylko niestety w Tropico 4, mimo że to jest znana wcześniej, to wciąż mi brakuje jednej rzeczy, a mianowicie mostów. Mostów, tuneli. Nie no, do tej gry można by było naprawdę jeszcze wiele rzeczy dodać. Ale no come on, żeby mostów nie było i... Zobaczmy, co innego. No, to już wygląda nieco lepiej. Nie no, ale dajmy szansę generatorowi, może tam wyskrobie coś ładnego. No, gdyby nie to tutaj, to też by było idealnie, ale... Okej, nie poddajemy się.
Kolejna wyspa dwuelementowa. Nie, to odpada. To też tak nie bardzo. <laughs> Boże, jaki ja jestem wybredny. O, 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 o. Takie coś to ja rozumiem. Okej. No to mamy już wyspę, to resztę zostawiamy. Okej, i teraz określamy ogólnie sytuację, jaka panuje na wyspie, jeśli chodzi o ludność. Wiecie, sytuacja polityczna, gospodarka, turystyka, populacja. Co, zacznijmy od populacji, dajmy może tak z 50. Losowe zdarzenia. Może zmniejszymy trochę światową gospodarkę. O, turystyka też. Dobra, chcę to tak na spokojnie, tak. Okej, a co do długości rozgrywki tutaj, to praktycznie nie ma znaczenia tutaj ten pasek w trybie piaskownicy, gdyż zawsze po zakończeniu wyzwania możemy kontynuować grę na naszej wyspie tak długo, jak tylko chcemy. Nie no, ja z tego co pamiętam, to bodajże raz dociągnąłem do roku 2020, czyli no trochę mi zajęło rozwinięcie mojego skrawka lądu. Też możemy wybrać jakiś taki dodatkowy scenariusz, jak na przykład odległe miejsce, wolne wybory. O, mamy też do wyboru frakcję, która będzie dominowała na wyspie. Cóż, i tych frakcji mamy też kilka. Mamy kapitalistów, socjalistów, intelektualistów, militarystów, klerykałów, zielonych, lojalistów i nacjonalistów. Coś jeszcze pominąłem? Chyba nie. Ale okej, widzę, że tutaj mamy wszystko ładnie, elegancko poustawiane, tak jak lubię. Okej, teraz wybór postaci. I tak, mamy Fidela Castro, Che Guevarę i wiele, wiele więcej postaci, których, cóż, większość z nich na pewno jest autentyczna. Nie no, możecie sobie wyszukać którąś z nich. Pinocheta, Salazara, Juana Perona. Nie no, ale jako że to ma być moja sytuacja, to zagram sobie moją postacią, taką jak ja chcę. Okej, tutaj też mamy do wyboru jaki kostium dla naszej postaci, jaki kolor skóry, który też przy okazji wpływa na kolor skóry, też wpływa <laughs> przy okazji na wygląd twarzy naszej postaci. Dobra, nieważne. Okej, coś tutaj w miarę jakiegoś takiego eleganckiego. No nie, no nie. No nie, no bez jaj. No, dobre, jak... Dobre, podoba mi się. Ale zobaczmy, jakie tu mamy kolory skóry. Śródziemnomorski. Oliwkowy. Pokaż do twarz! Dzięki. Ciemny, brązowy, biały to taki celtycki, azjatycki, jasny.
Ciemnobrązowy, blady, kaukaski. Dobra, wiecie co? Chyba... No jasny tak jakoś mi najbardziej pasuje. Mamy też do wyboru tutaj nakrycia głowy, fryzurę, akcesoria jakieś. Fajka, cygaro, okulary. Dobra, chyba sobie weźmiemy okulary tajniaka, bo tak jakoś mi się najbardziej podobają. Oczywiście fryzura też musi być. Afro, nażelowany. Chico Latino. Harcerzy, koński ogon, to nie. Pierwszy śnieg. Pszny, śnieżka, blond. Nie no, bez jaj, no. Myślę, że może harcerzyk. Chociaż z drugiej strony blond też kusi. Dobra, niech będzie blond taki trochę taki nowoczesny, taki będzie. Współczesny, ale zobaczmy nakrycia głowy. Uuu! Coś się ładnie <laughs> złożyło, wam powiem. Dobra, zobaczmy. Czapka wojskowa, komu, gangster, melonik. To jak widać, trochę tego jest do wyboru. Ta fedora jakoś tak lekko... Nie no, myślę, że melonik będzie taki najodpowiedniejszy. Czy... Ja broda jeszcze. Nie no, broda, symbol dyktatury, to, no to nie, no bez przesady. Dobra, i tak będzie wyglądał nasz tu oto obywatel, prezydente. I teraz wybieramy cechy, jego tło, jego wczesne lata oraz drogę do władzy. I cóż, każda z cech, historia naszej postaci będzie wpływała na różne rzeczy. Tak, na przykład kandydat zielonych będzie zwiększony szacunek do szacunek zielonych, większy koszt budynków, ale też przy okazji mniejsze zanieczyszczenia. Baron alkoholowy to wzrosną nam ceny rumu i rumu korzennego, czy ogólnie alkoholu, ale zmniejszy się też szacunek do frakcji klerykałów. Ja sobie z reguły gram jako budowniczy, że byłem tam budowlańcem na budowie, wołali tam: młody, podaj cegłę! Nie, nie żebym się śmiał tam. Z budowlańców no żadna praca nie hańbi. Jak to się mówi. Tak, i co my tu mamy? Zwiększony szacunek kapitalistów, zmniejszony szacunek do zielonych, większe zanieczyszczenia, ale też przy okazji mniejszy koszt budowy. Cóż, okej. I droga do władzy, która wpływa głównie na szacunek, produkcję. Więc ja znowu wybieram sobie tutaj rewolucję kapitalistyczną, też poprawa stosunków w USA, zwiększona produkcja.
No i cechy. Jakie wy <laughs> Boże, jakie wy byście mi cechy przypisali. No. Nieważne. No cóż, ale tak mamy cechy. No i cóż, często jest tak, że jak wybierzemy jedną cechę, to potem nie będziemy mogli wybrać innej, ponieważ wybraliśmy tą, a nie inną. No i cóż, tutaj to ma znaczenie. Zobaczymy. Zacznijmy od pracusia. Zwiększony koszt produkcji. Ale właśnie, przy okazji, te gwiazdki, to co one oznaczają? Oznaczają one mniej więcej, na jakim poziomie jest dana cecha rozwinięta. No i cóż, cechy te rozwijamy poprzez kończenie misji kampanii postacią, która posiada daną cechę. No cóż, każda ukończona misja to dodatkowa gwiazdka, czyli następny poziom, czyli większy bonus jakby. No i cóż, wybierzmy sobie pracusia. Następny. Przekupność. 10 do szacunku. Coś z reguły mniej jakiejś przestępczości nie ma. Lista, przedsiębiorca. No, powiem, że przedsiębiorca kusi. I to bardzo. No. Nie no, tutaj to chyba jedyna zakładka, w której wybieram no różne cechy. Dobra, dzisiaj sobie wezmę dla odmiany nieprzekupność. Oraz żeby nie było zbyt kolorowo, to trzeba by było jakąś wadę wybrać. No, zobaczmy, alkoholik, brzydak, fanatyk religijny, grubas, megaloman, nałogowy hazardzista. Zobaczmy, co tu jeszcze mam. Tchórz, wazeliniarz. <laughs> Dobra, to by było na tyle, nie przemilczę tego. Nie, no, nie będziemy zmieniali. No i cóż, udajemy się w końcu na naszą wyspę. Co tam nam gra wyczyniła? Tak, też taki dodatkowy bajer, że pojawiają się cytaty jakichś znanych osobistości. I kurde, gra nas tutaj naprawdę ładnie umieściła, wam powiem. I mam nadzieję, że nie będzie tak jak podczas poprzedniej próby, że mi nie wywali w połowy nagrania prądu w ogóle całego. No i cóż, jaki jest cel ogólnie gry? Otóż, rozbudowa naszego miasta, naszej małej wyspy, żeby stawała się coraz większa, potężniejsza. Dobra, widzę, że mamy standardowo farmy, kilka domów, tu jakieś baraki, a to chata. Centrum rozbiórkowe. To już zobaczmy może najpierw, jak wygląda sytuacja na wyspie. Spauzujmy sobie stan zbiorów. Tutaj będzie warto analizować sobie. Boże, myślałem, że tu jakiś wulkan będzie albo coś, ale na szczęście nie. Ale za to może się wydarzyć inna katastrofa.
I zobaczmy, tutaj mamy właśnie kukurydzę i widzę, że będzie gdzie ją hodować. No dobrze, dobrze. Dobra, banany zobaczmy może. Z bananami będzie cienko. Chociaż tutaj jest taki mały coś. Z papają też nie będzie problemu. Ananasy. Aj, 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 aj. Tak się mi kliknęło. Ananasy, zobaczmy. No w sumie też nie będzie jakoś tak problemu. Ani z kawą też nie. Tytoń. No, z tytoniem będzie problem. Więc sobie raczej na cygarach nie postoimy. Nie będziemy mi pociekać, ale rum korzenny i te sprawy? No, czemu nie? Dobra. Surowce jakieś mamy? Wszystkie. Widzę, że mamy żelazo, złoto. No, gra nam trochę poskąpiła surowców z tego co widzę, ropy nie ma, więc inwazji amerykańskiej nie będzie. <laughs> Nie, nie będzie misji stabilizacyjnej. Okej, a rybołówstwo, no. To nie będzie też raczej problemów. Przemysł drzewny. No to już wiadomo. I pastwiska, czyli gdzie będzie można jakieś rancho wybudować. O, sól! Sól, to też. Z solą też nie będzie, widzę problemu. Zobaczmy stan wyspy, wilgotność, piękno, ciśnienia, prognoza, składowisko, ryzyko erupcji wulkanu. A, czyli to jednak jest wulkan, tylko taki ryzyko ataku tsunami, no. Oj. No, będzie chyba tutaj niezbyt kolorowo, ale okej, przejdźmy już do rzeczy, czyli zacznijmy może rozbudowywać naszą wyspę. Zacznijmy opowiadać na różne tematy. Dobra, tu pociągnijmy może. Wypadałoby ten port jakoś połączyć drogą. Aj. Myślę, że tak nie bardzo. Dobra, jak tą drogę tak? O, chyba tak będzie w porządku. No i okej, co za tematy wam dzisiaj przygotowałem do rozmowy? No cóż, pierwszy temat to chciałem tak porozmawiać ogólnie o tolerancyjności, tak ogólnie wszędzie, tak na YouTube, w ogóle w społeczeństwie. Aj. No cóż, jak to jest z tym? Czym jest ta tolerancja, no? Tolerancja według mnie to się tak wydaje, że to jest takie tolerowanie czyichś poglądów, czyichś preferencji. Czyichś preferencji, nawet jeśli wielce one odbiegają tak od naszych gustów. Nie no, po prostu, że szanujemy to, co dana osoba preferuje. A tu jeszcze pociągnijmy może drogę.
A i tu już nie da rady, widzę. Ale okej. No i cóż. Czy ja jestem tolerancyjny? No powiedziałbym, że jestem, ale tylko do pewnego momentu. A ten pewny moment to jest, jak ta osoba zaczyna obrażać to, co lubię. To moje preferencje. Jakie filmy lubię, co lubię grać i tego typu. No i cóż. No jest to tolerancja na... Czy spotykam się często z tolerancyjnością? No nie bardzo, no. W przykład chociaż właśnie na samym YouTube. Czyli tutaj są wojny jakieś tam między fanami jednego i drugiego youtubera. Są też wojny między tymi, którzy lubią grać w jedną grę, drudzy w drugą. Jedni wolą iPhone'a, drudzy telefony z Androidem. No i coś, tak praktycznie bezpodstawnie się oskarżają. Dobra, zwiększyć swój priorytet. Weźmy, dajmy sobie na szybko.